Cześć, jestem Natalia, witajcie na moim kanale. W dzisiejszym odcinku zapraszam Was na coś bardzo spontanicznego, co postanowiłam nagrać dosłownie przed chwilą. I będzie to odcinek z 5 moimi opiniami na temat nowości wydawniczych, które przeczytałam w lutym. Co prawda mogłabym poczekać na podsumowanie lutego z tymi nowościami, ale w lutym przeczytałam już do tej pory dosyć dużo książek, więc będzie tam co opowiadać, a to podsumowanie pewnie pojawi się dopiero w marcu. No i stwierdziłam, że być może ktoś w tym momencie ma ochotę poznać moją opinię a propos poszczególnych książek, które odbiły się dosyć głośnym echem właśnie w sferze książkowej, w strefie książkowej. Co prawda wiem, że mówiłam, że nie będę się w tym roku tak rzucała na te wszystkie nowości wydawnicze, ale na swoje usprawiedliwienie powiem, że 3 spośród tych książek to pozycje, które naprawdę mnie zainteresowały fabularnie i chciałam je przeczytać, a tylko 2 były takimi pułapkami, w które dałam się złapać ze względu na taką dobrą kampanię w bookmediach. No i nie wszystkie oczywiście recenzje tutaj w tym odcinku będą pozytywne. Na dole jest spis treści w opisie tego filmu, więc możecie sobie przejść do tej pozycji, która interesuje Was najbardziej. A ja chyba już nic więcej nie mam do dodania i przejdę do opowiadania Wam o poszczególnych książkach. Pierwsza książka, którą przeczytałam, to Cieszę się, że moja mama umarła, Jennette McCurdy. Jest to zapis wspomnień autorki z jej dzieciństwa i z jej dorosłości, z jej kariery, ale przede wszystkim z jej relacji z matką, która była skomplikowana, trudna i bardzo toksyczna. Jennette była aktorką, zaczęła swoją karierę w dzieciństwie i zagrała w takim bardzo popularnym serialu iCarly. Ja sama tego serialu nie oglądałam, natomiast wiem po prostu, co to jest i wiem, że to było niezwykle popularne. Ta książka jest bestsellerem, była już bestsellerem w Stanach Zjednoczonych, odbiła się bardzo szerokim echem, no i stała się również bestsellerem w Polsce. Ja się zupełnie nie dziwię, bo nie dość, że ta książka jest naprawdę poruszająca i kontrowersyjna, jak piszę na okładce, to również ma bardzo przyciągającą okładkę, no i bardzo zapadający w pamięć tytuł. Ja od siebie Wam tę książkę niezwykle polecam, jeżeli interesują Was tematy związane z trudnymi, skomplikowanymi i toksycznymi relacjami. I jeżeli interesuje Was w jakimś stopniu przynajmniej show biznes i jego skutki, zwłaszcza dla osób niepełnoletnich po prostu, ponieważ właśnie autorka tutaj opisuje to, jak bycie wystawionym na zdanie opinii publicznej wpłynęło na jej stan psychiczny, ale to, co przede wszystkim tutaj opisuje, to właśnie to, jak ukształtowała ją relacja z mamą, ponieważ to właśnie mama Jennette przede wszystkim zmusiła ją wręcz do tego, żeby ona aktorką została. Relacja, która tutaj jest opisana, która jest tutaj główną osią w książce, jest naprawdę trudna. Naprawdę budzi sprzeczne emocje, przede wszystkim w samej autorce. I to, za co ja podziwiam Jennette, to fakt, że ona zdecydowała się napisać tę książkę i za to, że wykonała naprawdę tytaniczną pracę, żeby te wszystkie trudne, naprawdę trudne emocje przepracować. Zwłaszcza, że ona poniosła ogromne koszty emocjonalne związane z właśnie byciem w show biznesie i z tą relacją, ponieważ cierpi na zaburzenia odżywiania. Najpierw to była anoreksja, później bulimia, później dodatkowo doszedł jeszcze alkoholizm. I to jest naprawdę trudne. To są naprawdę trudne doświadczenia, więc jestem pełna podziwu, że autorka dała radę coś tak osobistego i intymnego napisać. Ta książka otwiera dużo bardzo interesujących dyskusji, na przykład na temat idealizowania matek, które jest nam trochę tak narzucone z zewnątrz, ze strony społeczeństwa, oraz na temat właśnie dzieci w show biznesie. Zwłaszcza w dzisiejszych czasach, mam wrażenie, zwłaszcza w Stanach Zjednoczonych, gdzie bardzo popularne jest właśnie robienie kariery w tak młodym wieku i spełnianie marzeń tak naprawdę dorosłych przez dzieci. To są bardzo ważne tematy. Nawet pomyślałam ostatnio o tym w kontekście tak zwanych kanałów rodzinnych, które również są w Stanach Zjednoczonych niezwykle popularne, gdzie rodzice bardzo często zdradzają naprawdę dużo rzeczy prywatnych o swoich dzieciach po to, żeby uzyskać więcej wyświetleń, a co za tym idzie oczywiście więcej pieniędzy. Ważne jest, żeby chronić dzieci, ważne jest, żeby dbać o ich interes, ponieważ to wszystko może się odbić bardzo na ich stanie psychicznym oraz w konsekwencji również fizycznym. Ja Wam tę książkę polecam. Mam tutaj jedną wątpliwość i ta wątpliwość właśnie dotyczy tego kontrowersyjnego tytułu i tej okładki. I chciałabym na początku tutaj powiedzieć, że ja absolutnie nie jestem z tych osób, które uważają, że takich rzeczy nie wypada mówić. Wręcz przeciwnie, uważam, że autorka ma święte prawo do tego, żeby tak uważać, tak mówić i tak nazywać swoją książkę. Nie jestem z tych osób, które uważają, że każdemu rodzicowi należy się szacunek. Absolutnie. Mam jednak tutaj taką wątpliwość, ponieważ nie do końca ten tytuł i ta okładka spaja mi się z treścią książki, która jednak jest napisana z taką ogromną wrażliwością I nie jest, te emocje Janet w książce nie wybrzmiewają tak dosadnie, raczej jest to lawirowanie pomiędzy właśnie takimi bardzo, bardzo skrajnymi emocjami wobec matki. I dlatego nie do końca jestem przekonana, czy ten tytuł tutaj pasuje i ta okładka konkretnie, ale z drugiej strony rozumiem, że to jest działanie marketingowe, zresztą bardzo udane, bo ta książka się dobrze sprzedaje, więc też szczerze mówiąc nie jest to dla mnie jakieś duże zastrzeżenie. Kolejna książka, którą przeczytałam, jest w jakimś stopniu podobna do pozycji, o której mówiłam teraz. I jest to książka Jestem głód Petry Dworzakowej. Książka, na którą bardzo czekałam, ponieważ 2 lata temu Wrony mnie zachwyciły. I wydawnictwo Stara Szkoła, przynajmniej odniosłam takie wrażenie, promowało Jestem głód jako swojego rodzaju kontynuację Wron. Tam nawet na okładce jest taki slogan: Wrona wlatuje w dorosłe życie. I na samym początku muszę powiedzieć, żebyście się nie dali na to nabrać, bo to jest moim zdaniem dosyć nieetyczny chwyt marketingowy, ponieważ Jestem głód to nie jest kontynuacja Wron, absolutnie. Przede wszystkim dlatego, że ta książka powstała dużo wcześniej niż Wrony. Jest to też pozycja zupełnie inna, ponieważ zawiera wątki autobiograficzne z życia autorki. Jest taka intymna, osobista, napisana w nurcie literatury terapeutycznej, jak na przykład Bez matek. Jestem głód to książka, która też moim zdaniem powinna mieć na okładce trigger warnings. Ja czytałam tę książkę w e-booku na Legimi, tam ją znajdziecie, jeżeli macie ochotę ją przeczytać. Jest to książka niezwykle krótka, ale ma naprawdę duże natężenie takich problematycznych treści. Problematycznych z tego powodu, ponieważ mogą być naprawdę trudne dla niektórych, mogą być wyzwalające. Dlatego te trigger warnings są po prostu ważne, bo to są ostrzeżenia przed treściami poruszanymi w książce. W książce Jestem głód są to takie treści jak na przykład zaburzenia odżywiania, szczególnie anoreksja, myśli samobójcze, gwałt, choroba nowotworowa dziecka i toksyczne relacje. Więc tutaj ostrzegam, uważam, że ta książka nie jest dobrym pomysłem do przeczytania dla osób, które faktycznie z zaburzeniami odżywiania się zmagają i ta ich sytuacja psychiczna nie jest może do końca jeszcze ustabilizowana. To były moje zastrzeżenia, ale ja szczerze mówiąc bardzo tę książkę polecam, ponieważ ona zrobiła na mnie naprawdę bardzo dobre wrażenie. Niezwykle mi się podobała, ale no jest to pozycja trudna, ciężka i wymagająca emocjonalnie. Wiele z wątków, które się w tej książce pojawiło, to takie wątki, z którymi ja na jakimś tam etapie, w jakimś stopniu mogłam się utożsamić. Przede wszystkim chodzi tutaj o te wątki związane z zaburzeniami odżywiania, które są naprawdę bardzo dokładnie opisane w książce. Ja sama zmagałam się z anoreksją i ten proces myślowy, który zadział się w głowie głównej bohaterki, no naprawdę rozumiałam go, rozumiałam taką potrzebę poczucia kontroli, przynajmniej nad swoim ciałem, więc jak najbardziej to do mnie przemówiło. I jestem pod ogromnym wrażeniem tego, z jaką autentycznością i szczerością ta książka została napisana. Ona też bardzo dobrze uwypukla konsekwencje pewnych relacji i to, jak projektujemy pewne zachowania i schematy na inne relacje i jak pewne rzeczy odbijają się również na naszych potrzebach i pragnieniach. Chodzi mi tutaj o rzeczy z dzieciństwa, które odbijają się na naszej dorosłości. No naprawdę, jeżeli takie tematy psychologiczne Was interesują, to tę książkę mogę Wam polecić, ale z ostrzeżeniem, że jest to naprawdę ciężki kaliber. Kolejna książka, którą przeczytałam, to najnowsza premiera wydawnictwa Art Rage, Chwile wieczności. Jest to norweska książka, która z tego co wiem w Norwegii została wydana jako dwie osobne książki. Na szczęście w Polsce tę książkę połączono w jedną i to dalej jest bardzo króciutka pozycja, która niezwykle mi się podobała, ponieważ opowiada o starości, przemijaniu, żegnaniu bliskich, no i po prostu mierzeniu się z własną śmiertelnością. Ja bardzo takie motywy lubię, szukam ich w literaturze, zwłaszcza jeżeli są podane w oryginalny sposób i napisane w bardzo takiej pięknej, wyjątkowej formie, a tutaj zdecydowanie tak jest. Główną bohaterką książki jest Bridget, która właśnie jest już w podeszłym takim sędziwym wieku i która po kolei żegna swoich znajomych, swoich bliskich, swoją rodzinę. Bridget jest taką postacią bardzo, bardzo specyficzną. Może nie każdy mógłby się z nią polubić, ale naprawdę jest to taka bohaterka, która zapada w pamięć. I te relacje, które ona nawiązuje, również robią po prostu wrażenie na czytelniku. Przede wszystkim mam wrażenie relacja z jej siostrą. To jest książka, która zostawia czytelnika z wieloma myślami, przynajmniej mnie zostawiła, ale nie jest to też taka pozycja oczywista, nie ma tam takich prostych wzruszeń, że tak powiem. Jest tam raczej dużo subtelności i niedopowiedzeń. I miała ta książka takie cytaty, które naprawdę zapadły mi w pamięć. Mam też takie poczucie, że chciałabym przeczytać podobną książkę napisaną z perspektywy osoby starszej, która Nie ma takich środków ekonomicznych jak Bridget, bo Bridget opisuje swoją codzienność również w tej książce, ale jednak jest osobą, która ma majątek i która może sobie pozwolić na wsparcie po prostu, żeby ta jej starość była trochę lepsza, że tak powiem. Natomiast oczywiście nie jest to żadna prawda odkryta przeze mnie tutaj, ale wiadomo, że wiele osób po prostu na starość tych pieniędzy tak dużo nie ma i kosztem tego oczywiście jakość ich życia wygląda troszeczkę gorzej, więc taką książkę też bym bardzo chętnie przeczytała, a teraz w tym momencie Wam Chwilę wieczności bardzo polecam. No i dwie książki, które mnie złapały, które sobie przesłuchałam w audiobooku już. I pierwsza z nich to najnowsza pozycja Riley'ego Sagera, czyli takiego pisarza kryminałów, thrillerów, po którego miałam już nie sięgać. Wiem, obiecywałam to ostatnio, ponieważ dwie jego poprzednie książki, czyli Tylko przetrwaj noc i Zamknij wszystkie drzwi, bardzo mi się nie spodobały, no ale jednak dałam się chyba nabrać, nie wiem dlaczego, i stwierdziłam, posłucham sobie tej jego najnowszej książki, zwłaszcza że potrzebowałam akurat odmóżdżacza takiego do słuchania. I powiem Wam, na początku byłam zaskoczona naprawdę pozytywnie, ponieważ ta jego najnowsza książka, chociaż znowu nie zaoferowała żadnych oryginalnych rozwiązań fabularnych, bo to jest raczej taki miks tematów, motywów, które już gdzieś były w innych książkach, a konkretnie ta książka trochę miksuje Okno na podwórze Hitchcocka, Kobietę w oknie, czyli książkę, która kilka lat temu bardzo mi się spodobała, i Dziewczynę z pociągu. Miksuje te wszystkie po prostu tematy ze sobą i stwarza nową książkę, która nie jest zbyt oryginalna, która opowiada o kobiecie, która zmaga się z alkoholizmem i która zaczyna obserwować pewne małżeństwo w domu po drugiej stronie jeziora. Ale jednocześnie ta książka była podana w jakiś taki bardzo interesujący i wciągający sposób, że naprawdę byłam zaskoczona pozytywnie. Bawiłam się świetnie przez ponad połowę tej książki i już myślałam, że ta klątwa Riley'ego Sagera się skończy i wrócimy do dobrych czasów jeszcze z czasów, kiedy zachwyciło mnie Wróć przed zmrokiem. No ale jednak za szybko tę książkę pochwaliłam. I doszło tam do pewnego zwrotu akcji, który był moim zdaniem tak koszmarny, tak absurdalny. Był to taki zwrot akcji, który zabrał mnie w kosmos i to nie była dobra podróż. I niestety to zakończenie, rozwiązanie tej zagadki kryminalnej, która tam była przez całą długość książki misternie budowana, było tak głupie, że niestety znowu książka Riley'ego mnie rozczarowała i teraz już wiem, naprawdę już teraz się utwierdziłam trzeci raz w przekonaniu, że nie mogę czytać książek tego autora, bo się tylko denerwuję i to jest Strata czasu po prostu i szkoda moich nerwów. Dodatkowo ten autor ma tendencję do robienia najdziwniejszych relacji romantycznych na świecie, które są obrzydliwe, dziwne i które z romantyzmem nie mają nic wspólnego. A główna bohaterka tej książki też była potwornie irytująca i była niezwykle dużą hipokrytką. Była po prostu hipokrytką. Przykład. Sama prowadziła dosyć niezdrowy styl życia, który składał się przede wszystkim z tego, że codziennie wlewała w siebie morze alkoholu, dosłownie morze. Ona była osobą, która zmagała się z alkoholizmem i ja jej tutaj nie oceniam, tylko pokazuję fakty. A jednocześnie ona nie wahała się skrytykować innych za ich nawyki żywieniowe, na przykład kiedy ośmielili się jeść mrożonki, co wydaje mi się totalnie nietrafione i jest to hipokryzja naprawdę najwyższych lotów. Także tej książki niestety Wam nie polecam, pomimo tego, że powtarzam, przez ponad połowę bawiłam się świetnie. Szkoda. No i ostatnia książka na tej liście to chyba najgorsza książka pod tym kątem, że wiązała się dla mnie z największą stratą czasu. I to jest właśnie książka, na którą się nabrałam, ponieważ bardzo dużo osób znowu w bookmediach powiedziało, że ta książka jest super, jest wciągająca, jest odstresowująca. Ja właśnie takiej pozycji znowu szukałam. I ja absolutnie tutaj nie mówię, że tym osobom się ta książka nie miała prawa spodobać, albo że oni, nie wiem, nie mówią prawdy. Absolutnie nie. Każdy ma inny gust i ja wierzę jak najbardziej w to, że innym się ta książka podobała. Natomiast mnie absolutnie się ta książka nie podobała i jest to pozycja Book Lovers Emily Henry, której przeczytałam już 3 książki. Beach Read mi się podobało, Ludzie, których spotkamy nas w wakacjach, to była jedna z najgorszych książek zeszłego roku. No i Book Lovers to niestety będzie jedna z najgorszych książek tego roku, wiem to już na pewno, chociaż jest luty. Book Lovers to miał być lekki romans, który opowiadał o dwóch osobach z branży wydawniczej, które jadą do jakiegoś miasteczka i tam nawiązują ze sobą romans, co jest dosyć oczywiste. Ta książka miała być przewidywalna, ja nie mam problemu z przewidywalnością, jeżeli chodzi o takie pozycje, no ale niestety mam problem z tym, że w takich pozycjach jest nudno, nic się nie dzieje, bohaterzy są irytujący i dramatyzują cały czas, chociaż tak naprawdę nie mają bardzo dużych problemów, zwłaszcza główna bohaterka. No i pomiędzy bohaterami nie ma chemii. Ktoś napisał, niestety nie pamiętam kto, chyba na GoodReads, że jeżeli nie czytam romansów z wypiekami na twarzy, to to jest porażka autora bądź autorki i ja się pod tym stwierdzeniem podpisuję.
Ponieważ naprawdę od romansu oczekuję przede wszystkim tego, żeby mieć naprawdę takie emocje związane z relacją, żeby czuć chemię pomiędzy bohaterami, a tutaj tego nie było. Była po prostu nuda. Ja chciałam zasnąć na tej książce, ja już jej słuchałam na bardzo dużym przyspieszeniu, żeby po prostu ją przesłuchać. 7 razy w trakcie chciałam ją porzucić, ale no w końcu stwierdziłam, że już zaczęłam, to skończę. Dodatkowo słuchałam tej książki razem z Anią Book Stories i na bieżąco wymieniałyśmy się opiniami. Ani też się nie podobała, taki spoiler. No i niestety, no nie, po prostu, no nie, nie podobało mi się. Odradzam Wam tę książkę, bo to jest strata czasu. Być może komuś się podoba, na pewno są takie osoby, którym się podoba, których opinię ja sobie też cenię, ale niestety moim zdaniem ta książka jest nieporozumieniem i to jest taki po prostu zwykły romans. I ja bym się nie czepiała aż tak tej książki, bo ona nie jest szkodliwa zasadniczo, chociaż jest tam znowu bardzo dużo picia alkoholu, które jest niepotrzebne moim zdaniem, ale nie uważam szczerze mówiąc, żeby ta książka była szkodliwa. Natomiast jeżeli jakaś książka jest bestsellerem, jeżeli autorka za tę książkę zarobiła mnóstwo pieniędzy, to ja oczekuję jednak od tej książki więcej i tym samym jestem wobec niej bardziej surowa niż wobec jakiegoś romansu, który bym sobie wypożyczyła w bibliotece, o którym bym nic nie wiedziała, który nie byłby reklamowany. I to samo tyczy się książek Riley'ego Sagera. To, że ja tak krytykuję te książki, wynika z tego, że one po prostu się bardzo dobrze sprzedają, są bardzo poczytne, bardzo reklamowane i mnie to wkurza, bo one na tą swoją popularność nie zasługują, bo nic ciekawego nie mają do zaoferowania. I tyle. No i tyle w tym odcinku. Dziękuję Wam za to, że go oglądaliście. Dajcie znać, czy któraś z tych 5 książek Was zainteresowała, a być może którąś już czytaliście. Dzięki za to, że obejrzeliście. Cześć!